Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w firmie J B STAL SERWIS w Stalowej Woli. Nazywam się Tomek Winiarski, jestem menadżerem sprzedaży. J B STAL SERWIS to sprawdzony i doświadczony partner dla globalnych firm w zakresie dostaw półfabrykatów z blach wypalanych, giętych i obrabianych C N C.
Spółka J B STAL SERWIS powstała w dwa tysiące czternastym roku jako spółka córka Wobistal spółka z o o. Misją firmy było prefabrykacja metalowych elementów ciętych termicznie, pokrytych inhibitorem korozji do dalszej przeróbki mechanicznej.
Nasz rozbudowany park maszynowy to przede wszystkim trzy wypalarki plazmowo-gazowe firmy STIGAL o wielkości stołów trzy metry na dwanaście metrów. To, co charakteryzuje J B STAL SERWIS, to to, że dostarczamy klientowi pełny, sprawdzony półfabrykat do dalszej obróbki. Najczęściej jest to spawanie od surowej blachy poprzez wypalanie, prostowanie, obróbkę C N C, ewentualne gięcie i finalny produkt znajduje się u klienta, gotowy do spawania, malowania czy też dalszej obróbki. W tym momencie, pracując z globalnymi klientami, stajemy przed szeregiem bardzo dużych i trudnych wyzwań. Przede wszystkim musimy zapewnić naszym klientom dobry, sprawdzony towar i przede wszystkim na czas. Wiadomo, gdzieś tam zawsze pojawia się też ekonomia, więc musimy też jak najbardziej patrzeć na wydajność i podejście ekonomiczne do spraw, e, klientów. Obłożenie maszyn w tym momencie sięga około dziewięćdziesięciu procent. Jako że maszyny są bardzo wydajne, jesteśmy w stanie zwiększyć produkcję dla naszych klientów na tych maszynach, dochodząc właściwie do stu procent obłożenia i stu procent wydajności.
Jeżeli chodzi o jakość palenia, szybkość palenia, jeżeli chodzi o serwis, jest to szybka reakcja, to w tej chwili wyróżnia firmę STIGAL.
W obecnej firmie pracuję ponad dwa lata. Pracuję na maszynie firmy STIGAL i wykonujemy tutaj różne elementy stalowe do konstrukcji. Maszyny działają w sumie bardzo dobrze. Nie ma problemu z tym, że coś się zepsuje i, i leżymy, że tak powiem, tylko po prostu jest usługa serwisowa, która jest w, w każdej chwili dostępna. Jeżeli coś się nie uda telefonicznie załatwić, chociaż nie było jeszcze takiej sytuacji. No, przeszedłem wszystkie rodzaje maszyn, jakie były. Można powiedzieć od najprostszych do bardzo skomplikowanych. Pracując od trzech lat na maszynie STIGAL, mogę stwierdzić, że no, przy moim doświadczeniu z maszynami innych firm, jest to w sumie maszyna najlepsza, z którą miałem do czynienia i która ułatwia pracę moją, jak i kolegów.
Będąc dostawcą do, dla największych globalnych firm z zakresu maszyn budowlanych, rynku offshore czy też kolejnictwa, jesteśmy zobowiązani do najwyższych standardów jakości. Mamy własny dział kontroli jakości, który na każdym etapie produkcji sprawdza to, czy nasze wyroby są zgodne z zamówieniem i przede, przede wszystkim spełniają wymagania jakościowe. Kontrola jakości zaczyna się już w momencie, kiedy blachy wjeżdżają do nas. Kontrola towar odbiera, sprawdza, czy blachy są dobre. Następnie każdy, każda blacha jest opisywana, jest w pełni identyfikowalna. Także każdy detal, który wyjeżdża od nas, jeśli klient ma takie życzenie, może być w stu procentach identyfikowalny. Każdy etap, szczególnie etapy wymagające dużej dokładności, to jest gięcie, obróbka C N C czy innego rodzaju obróbka, jest również specjalnie monitorowany poprzez dział kontroli jakości. I lokując nasze zamówienia w firmie STIGAL, przede wszystkim zwracaliśmy uwagę na kwestie ekonomiczne. Jesteśmy zmuszeni, aby oferować naszym klientom dobry produkt w dobrej cenie i dzięki temu, dzięki wypalarkom firmy STIGAL jesteśmy w stanie im to zapewnić. Firma STIGAL to duże i solidne maszyny, w pełni zaspokajające potrzeby rynku w tym momencie i potrzeby firm takich jak my.
Jeżeli chodzi o wypalarki STIGAL, to jestem naprawdę zadowolony.
To jest maszyna wysokiej klasy i prosta w obsłudze.
Jeśli nadejdzie taka potrzeba i będziemy zmuszeni do zwiększenia naszych mocy produkcyjnych na wypalarkach plazmowo-gazowych, zapewne zwrócimy się ponownie o ofertę do firmy STIGAL. W tym momencie nasza współpraca układa się bardzo dobrze. Jesteśmy przekonani co do tego, że dzięki ich rozwiązaniom, dzięki ich technologii będziemy w stanie spokojnie pracować na obecnym poziomie co do terminowości, jakości i wydajności.